Siema, jesteśmy właśnie na nowej miejscówce Enduro Krzeszowice, którą właśnie budujemy. Miejscówka jest już, już troszkę zrobiliśmy. To jest ta sama miejscówka, którą będziecie znali z filmu Winter Fun. Tam też właśnie jeździłem tutaj. Tu już jest troszkę przerobione, powstał tor motocrossowy, mamy skoki, mamy dwa step upy, dwa skoki z dziurą. Pętla jeszcze nie jest dokończona, ja przyjechałem ją przetestować, żeby też powiedzieć chłopakom, co jeszcze poprawić, żeby tor był fajnie przygotowany. No i przy okazji zrobić też trening do, do zbliżających się zawodów. Także pokażę wam ogólnie, jak trenuję do zawodów. Zobaczycie już częściowo trochę tor, jak będzie wyglądał. Mogę wam zdradzić, że w maju będzie jego otwarcie, także jest na co czekać. Zapraszamy, żebyście przyjechali i też pojeździli z nami tutaj. No i popatrzcie, jak wygląda tor i jak wygląda mój trening. Teraz pokażę wam jedno okrążenie, jak to wygląda. Tor jest w trakcie budowy, dodałem tam parę zakrętów, żeby, żeby było trochę dłużej, bo jak widzicie na wprost jeszcze się nie da, nie da jechać. Ogólnie ma być tam prosta, jeden zakręt, mamy tam być skok dorobiony. A ja to troszkę przerobiłem, no i pokażę wam teraz, jak to wygląda.
Jeśli chodzi o treningi, no to też e, używam właśnie zegarka na kierownicy. E, włączam sobie tryb, na przykład no nie ma niestety motoru na Garminie i włączam sobie rower i też patrzę na czas, w jakim jadę, żeby to, to były po prostu takie sesje mniej więcej dziesięć minut, piętnaście, w zależności też od tego, jakie są warunki i do jakich zawodów się przygotowuję. Teraz zrobię sobie szybką dyszkę, no i jedziemy i trenujemy. O. Dyszka zrobiona. Staram się ogólnie właśnie zawsze w miarę równym tempem jeździć, jakby żeby nie było błędów, bo w enduro to jest bardzo ważne, żeby właśnie nie popełniać tych błędów, bo potem przegrywa się dzień na przykład dwie sekundy, no i to wiadomo boli. A tak jak trenujemy właśnie taką powtarzalność, no to tych błędów unikamy, także na pewno polecam jazdę Dłuższych odcinków, nie tylko próbę na przykład dwie minuty przerwa, tylko tą próbę pojeździć sobie dziesięć minut, piętnaście minut. No i tak po prostu potrenować, żeby, te, żeby tak jakby zbudować sobie tą bazę prędkości. Plus też wiadomo, jak staramy się jechać szybko, no to też potem przyzwyczajamy się do tej prędkości i możemy zrobić progres, a próbując tylko jechać jedną próbę, typu dwie minuty, no to nie przełamujemy się do tego, tylko spinamy się na chwilę i nie jest to nasza jakby, nie przyzwyczajamy się do tej prędkości, także tu, tu warto, warto według mnie oczywiście jeździć sobie troszkę dłuższe dystanse. Jeśli chodzi o tor, to tu mamy fajny element, tu mam kolejka, tam ma być docelowo banda, tu mamy fajny skok z dziurą. Dziura jest niby mała, ale ogólnie skok jest, jest dość spory, ma krótkie wybicie, jest dość pionowe, fajnie bije w górę. I tam mamy bandę, prostka na dużą bandę, to wam pewnie potem pokażę, jak to wygląda. Prostka, tam na trzy hopki. Eee, tutaj będzie prosta, prawdopodobnie jeszcze zmieścimy jeden zakręt tutaj, a na środku, zgadnijcie co powstanie na środku, będzie niespodzianka, eee, coś co tygrysy lubią najbardziej, to się możecie już domyśleć, co tam będzie fajnego. Naokoło będzie tor motocrossowy, tak mniej więcej nitka taka, taka jak teraz, tam już jest puszczenie, puszczone, step up, potem yy, skoczki, no fajnie, naprawdę fajnie to wygląda, mega mi się podoba. Eee, myślę, że, że chłopaki to dopieszczą, no i będzie, będzie ogień. Eee, jadę teraz piętnaście minut, no i zobaczycie parę ujęć z tego, jak teraz jechałem. No i no i co? No i będę potem wam powiem jeszcze co dalej, ale ogólnie dzisiaj krótki trening, szybki, także lecimy na, na, na piętnaście minut.
To właśnie wygląda elementy. To jeszcze właśnie jest nieprzygotowane. Kolejka, tam mamy skok z dziurą. Mega przyjemny. No i to właśnie też e, tu wam pokazałem teraz trochę przejazdu. E, teraz miała, sesja miała piętnaście minut. E, no bardzo fajnie się jeździ, ogólnie jestem mega zadowolony z tego, jak to tu wygląda i z postępów, jakie chłopaki zrobili. Ja przez zawody nie miałem niestety aż tak dużego wpływu. Tutaj bardziej robota chłopaków. No i co? No i jeszcze pojedziemy sobie dwa razy piętnaście. No i będę kończył. Była sesja rozgrzewkowa, potem była dyszka, potem piętnaście, teraz jeszcze dwa razy piętnaście i można spadać. To taki szybki trening w tygodniu. Dzisiaj mamy poniedziałek, jestem po weekendzie. Dość intensywnym, bo oba dni jeździliśmy razem z Endurokrzeszowice. Eee, a w weekend kolejne zawody, Mistrzostwa Polski Cross Country. Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia na zawodach. Jeśli chodzi o produkt, którego używam do mycia motocyklów, to jest to właśnie O C jeden. Psikamy. Pyk. I motocykl. Po myciu zawsze warto przedmuchać sobie motor, zwłaszcza tutaj te elektryczne, że tak powiem, przyciski. Motorek wypsikany, umyty. Teraz zostało tylko nasmarować łańcuch. Używam do tego produktów marki Motorex. Bierzemy, pyk. O. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Fura już wyczyszczona. Pożegnałem się z Wami trochę za wcześnie, ale myślę, że, że tutaj też było trochę ciekawostek, takich jakich ja produktów używam właśnie do pielęgnacji swojego motocykla. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!